Kupujemy za pięć, sprzedajemy za dziesięć.
Ot prosty przepis na biznes. Choć są i tacy, którzy twierdzą, że jest w nim drugie dno. Tajemnicę handlową bułgarskich kupców próbują rozgryźć polscy sprzedawcy, którzy od dłuższego czasu walczą z zagraniczną konkurencją.
Jest nielegalny handel, który się odbywa przez obcokrajowców. Mówimy tu o nielegalnym handlu, dlatego że prawdopodobnie wszyscy, którzy tu są obcokrajowcy, handlują bez zezwoleń i bez jakiejkolwiek kontroli.
Stąd niższe ceny i obawa przed tym, że zagraniczni handlarze Polaków puszczą z torbami. Czy brak zezwoleń to norma? Sprawdziliśmy sami.
A możecie mi pokazać takie zezwolenie?
W tym momencie, no, księgowej jest, bo dużo złodziejów jest, także nie za bardzo y, mamy przy sobie.
Tak według polskich handlarzy jest na prawie każdym zagranicznym stanowisku.
Pentolaka, pentolaka!
Twierdzą, że zezwolenie na handel mają nieliczni i to właśnie oni legitymują się w imieniu wielu innych sprzedawców.
Dzień dobry, młodszy aspirant Błaszkiewicz z Komendy Miejskiej Dąbrowa Górnicza. Proszę o pokazanie zezwolenia na działalność gospodarczą.
Gdy zabraknie dokumentów, handlowcy są proszeni o natychmiastowe opuszczenie targowiska. Później policja kieruje wniosek do sądu o ukaranie kupca bez papierów. Ale jak twierdzą policjanci, takie sytuacje zdarzają się stosunkowo rzadko.
Podczas kontroli zawsze obcokrajowcy mają zezwolenia takie. I wiemy, że tu dochodzi do, do, do sprzeczek między, między handlującymi. No niestety, no tak jest.
Tak jest. I póki interwencje policji nie będą częstsze, każda ze stron będzie w różny sposób próbowała udowodnić swoją rację.
Bójki. Znaczy się biją, tak? Biją się, bo niektórzy Polacy kradną. Jedna kupia, a druga kradnie, schowa. Po drugie są kieszonkowi Polacy. Wyrywają od klientów z kieszeni pieniądze i wyrzucają portfele pod stolika. I my poznajemy złodziejów, dlatego wyganiamy ze stoli.
Bułgarskich handlarzy z chęcią wygoniliby również mieszkańcy okolicznych osiedli. Między innymi dlatego, że gdy znikają stragany, zostaje to.
Zieleńce, które są dewastowane, niszczone, tam stoją stragany obcokrajowców. Latem mnóstwo stoi tutaj busów. To jest wszystko zdewastowane.
Narzekają, że kontrole Straży Miejskiej owszem się zdarzają, ale raczej z dala od straganów i raczej wśród klientów. Dlatego sprawa dotarła do samego prezydenta miasta.
Jedyną e, możliwą, e, możliwym rozwiązaniem była interpelacja, którą złożyłem. No niestety na dzień dzisiejszy jeszcze nie otrzymałem e, odpowiedzi na tę interpelację.
Ale jeśli pieniądze za korzystanie z tych miejsc regularnie wpływają do kasy miasta, nawet szczera odpowiedź prawdopodobnie niczego tu nie zmieni. Alicja Waliszewska, Silesia Informacje.